Wyłoniło się kilka problemów. E, mieliście już pełen obraz tego, jak, w jaki sposób są roz-, e, rozdysponowane środki, e, publiczne. A doszliście do wniosku, że są, e, jakby niesprawiedliwie tak naprawdę rozdawane studentom i że studenci potrzebujący mogą tej pomocy nie otrzymać, że pieniądze trafiają do tych, którzy jej, jej de facto nie potrzebują. E, I co postanowiliście z tym zrobić? Jakie były dalsze ruchy, e, i co udało się osiągnąć?
Mhm. <clears throat> Więc każda uczelnia dostała, dostała od nas raport na swój temat. Czyli to, jakie błędy popełniła, z wskazaniem podstaw prawnych, dlaczego uważamy, że popełniła błąd, z rozpisaniem tej procedury, w którym miejscu w procedurę realizują w nieprawidłowy sposób. Czasami, kiedy coś wydawało nam się zupełnie nieracjonalne, ale może nie wynikało tak wprost z przepisów, też pisaliśmy o tym, że może lepiej, lepiej na przykład nie karać studentów za to, że nie odebrali w kasie pieniędzy w ciągu dwóch miesięcy, tylko po prostu oddać im te pieniądze w późniejszym terminie, kiedy wrócą już na przykład ze stypendium Erasmus i będą mogli, i będą mogli się po te pieniądze stawić, prawda?
Oddać im pieniądze. <laughs> Mhm.
Więc jakby o takich rzeczach też pisaliśmy. I, i to był jakby pierwszy, pierwszy krok do wywołania zmiany w uczelni. Uczelnie bardzo często odpowiadały, że nie, że my nie mamy racji, więc jakby ten ping-pong trwał. Przeprowadziliśmy też wywiady wśród komisji stypendialnych, więc po tych wywiadach automatycznie pokazywaliśmy komisjom stypendialnym, że oni popełniają błędy. I być może lepiej, żeby albo zdjęli z siebie odpowiedzialność, jeśli nie chcą robić tego profesjonalnie, po prostu niech oddadzą to z powrotem dziekanowi i niech dziekan dzieli te pieniądze. Może będzie to robił lepiej, po prostu będzie wykorzystywał do tego swoje służby administracyjne. I sądzimy, że tak będzie lepiej. W kilku przypadkach wiemy, że faktycznie komisje się wycofały, no bo uznały, że no może nie ma sensu jednak na siłę tego przekazywać studentom.
Mhm.
Um,
Ale jeżeli jakby nie jest to kwestia jasnych przepisów, znaczy, bo jeżeli przepisy są jasne, jasno określone, to taka st-, komisja powinna sobie radzić, e, z, e, z dysponowaniem tymi środkami.
mhm. No, pod warunkiem, że komisja przeczyta kiedyś przepisy i zanim zabierze się za przydzielanie środków, przeczyta je i, i, i się z nimi zapozna, prawda?
Mhm. Mhm.
Bardzo często jednak tego nie robią i, i z tego też wynikają problemy, no bo też trudno jest wymagać w sumie od studentów, którzy zajmują się zawodowo malowaniem obrazów, żeby zagłębiali się w przepisy.
Mhm.
Ja bym tego od nich nie wymagał, ale już od dziekana uczelni jak najbardziej.
Owszem. Mhm.
Więc, więc tak.
No i w, w, w raporcie, który powstał na koniec, jest grupa rekomendacji. One są podzielone na, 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 trzy, na trzy grupy adresatów. Pierwsze, uczelni i twórcy regulaminów, komisje stypendialne i twórcy tego całego systemu. <laughs> Więc najciekawsze są rekomendacje dla twórców systemu. Po pierwsze, napisać go od nowa, bo ten system, ten system powstał... <laughs> Tak. Ten, ten system powstał kilkadziesiąt lat temu i przez te kilkadziesiąt lat były doklejane kolejne świadczenia, coś tam dokładano i dzisiaj funkcjonuje już na zasadzie przywileju socjalnego, a nie systemu, który pomaga ludziom. Więc my postulujemy, żeby forum ekspertów, które w tej chwili pracuje w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego, żeby co najmniej dwa posiedzenia poświęcili na to, żeby od nowa zupełnie zaplanować, zaplanować ten system. Udało nam się też spotkać z przedstawicielami tego forum i tym tematem je zainteresować. Interesować. Wiemy, że w tym roku będą, będą starali się kończyć pracę, chociaż wiadomo, że okres wyborczy jakby hamuje pewne, pewne decyzje. Zobaczymy. No, na razie efekt jest taki, że pani minister zapowiedziała, że powstanie coś takiego jak stypendium pierwsze. Stypendium pierwsze to jest stypendium wymyślone w, właśnie w środowisku Fundacji Fundusz Pomocy Studentom, a które polegałoby na tym, że student pierwszego roku otrzymuje świadczenie na podstawie wyniku z matury. Dlaczego to jest bardzo dobre rozwiązanie? Dlatego, że matura w całej Polsce jest taka sama, więc można by postawić wymierne kryterium, kiedy to świadczenie by się należało, za jaki wynik, za jaki wynik punktowy, prawda?
Mhm.
Więc w skali kraju jest narzędzie bardzo dobrze porównywalne, kto faktycznie zasługuje na, na świadczenie za, na świadczenie za wyniki w nauce.
I uczelnie...
Poza tym jest też tak, że studenci pierwszego roku nie otrzymują wsparcia finansowego w tej chwili za wyniki w nauce.
Mhm. Za wyniki w nauce. Mhm.
Otrzymują stypendia socjalne, ale za wyniki w nauce nie otrzymują, więc to jest jakby realizacja tej potrzeby, którą tak naprawdę studenci pierwszego roku mają większą niż studenci kolejnych lat, bo to oni zmieniają miasto, oni muszą wynająć mieszkanie, kupić pierwsze podręczniki, zorganizować się w nowym środowisku i przejść tą inicjację zmiany, zmiany miejsca zamieszkania, czy w ogóle zmiany środowiska.
Uczelnie dostały od Was e, zalecenia, e, otrzymały raporty, w których, z których wynikało, że są pewne nieprawidłowości, ale też otrzymały zalecenia, które, do których niekoniecznie musiały się stosować.
Mhm.
I jak to się potoczyło? Czy rzeczywiście odniosło skutek?
Więc, więc od, odzew był niezły, jesteśmy zadowoleni.
Mhm.
Yy, oczywiście nie udało się tego świata naprawić w stu procentach, ale dwieście pięćdziesiąt cztery przepisy, dwieście pięćdziesiąt cztery przepisy regulaminów udało się zmienić i, i jakby Dostaliśmy na to potwierdzenie od nich na piśmie, więc tego jesteśmy pewni. Bywało też tak, że uczelnie od razu po naszych, po, po, po wymianie pism z nami pisały, że proszę bardzo, tutaj jest projekt zmian, czy taki by dla Państwa organizacji satysfakcjonował.
Mhm.
I to było, kilka uczelni było takich, które naprawdę współpracowały. Inne, tak jak te, które chciały K R S i które pytały się mnie, czy na pewno mogę z, występować do nich z jakimiś wnioskami.
Chcesz powiedzieć, które...
Z tymi jest trudniej i, i te staramy się dalej przekonywać, chociaż w tej chwili prowadzimy już kolejny program.
Mhm.
Badamy, badamy rejestry organizacji studenckich, jak uczelnie wywiązują się z prowadzenia rejestrów organizacji studenckich. I te uczelnie, które wtedy zgłaszały zastrzeżenia, jakoś przełknęły, przełknęły tą, przełknęły tą gorycz i, i, i już odpowiedziały ładnie, grzecznie i w terminie.
Gorzej wypadały, jak przyznały.
Także jedna uczelnia ma taką ulubioną swoją formułkę, zawsze gdy się do nich o coś zwracamy. Zwykle ja wysyłam te pisma, odpisują, ponieważ z pańskiego pisma nie wynika, że fundacja jest wnioskodawcą, musieliśmy przyjąć, że wniosek został złożony przez osobę fizyczną, na co ja przytakuję, nie ma problemu, dziękuję za odpowiedź.
Rozumiem.
Ale porządek musi być.
Porządek musi być, tak jest. Co więcej, jest to uczelnia artystyczna, więc widać, że jestem, jestem jakiś prawnik na etacie, który pilnuje porządku.
Tym bardziej to się liczy.
Dobrze, ale wiem, że na tym nie, nie poprzestaliście i wasze działania idą dalej. Czy rozumiem, że zostawiacie na tym etapie uczelnie publiczne w spokoju?
No nie, nie, nie zostawiamy w spokoju, bo jakby wszystkie działania, które, które realizujemy, kierujemy do wszystkich uczelni.
Mhm.
Ten raport dostały wszystkie uczelnie, nie tylko te, które żeśmy poddali monitoringowi, ale wszystkie, które mają obowiązek tworzyć regulamin pomocy materialnej, to jest ponad czterysta sześćdziesiąt uczelni, więc one wszystkie też to mają.
Mhm. Mhm.
I, i też muszę powiedzieć, że wiele uczelni pisało do nas, a może przysłalibyście nam raport w wersji papierowej, bo prowadzimy szkolenia dla swoich dziekanatów i chcielibyśmy go wykorzystać, więc to było dodatkowo pozytywne wrażenie.
Mhm.
No a teraz chcemy się zabrać za uczelnie niepubliczne i to jest wyzwanie, wyzwanie jeszcze większe z dwóch powodów. Po pierwsze, uczelnie niepubliczne traktują swoją działalność jak działalność komercyjną, jak, jak przedsiębiorstwo, które nie musi nikomu się z niczego tłumaczyć, ale przecież to są pieniądze nasze, tak?
Mhm.
Więc yy, chcemy ich nauczyć tego, że muszą na, na, na takie wnioski o dostęp do informacji publicznej odpowiadać. To jest pierwsze zadanie. A drugie zadanie jest takie, że uczelnie niepubliczne w jeszcze większym stopniu niż uczelnie publiczne Traktują ten Fundusz Pomocy Materialnej jako narzędzie promocji.
Są reklamy z napisem atrakcyjny system stypendialny.
Bo im jeszcze bardziej zależy na tym, żeby pokazywać, że mają atrakcyjny system stypendialny i z tego powodu warto u nich studiować. Więc to, to jest kolejny, kolejny element tych działań, które chcemy, chcemy prowadzić.
Mhm.
Uczelni niepublicznych jest dużo więcej, więc chcemy zrobić dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt uczelni.
Mhm.
Zobaczymy, czy, czy to się uda wszystko. No, też zależy od tego, w jakiej sytuacji finansowej będzie organizacja, ale będziemy walczyć.
Mhm. Udało Wam się dostać środki na e, ten monitoring z...
Z Fundacji Batorego. Mhm. Więc częściowo w, impreza była finansowana z Fundacji Batorego. No, w osiemdziesięciu procentach, bo część środków pochodziła bezpośrednio z, z fundacji.
Mhm.
Gdyby się udało zachować ten stan, ten, ten, tą proporcję, to, to wtedy będziemy w stanie te dziewięćdziesiąt uczelni poddać monitoringowi.
Mhm.
A sądzimy, że, sądzimy, że uczelnie niepubliczne dużo bardziej boją się konfliktu z mediami. Dla nich uderzenie w mediach jest dużo bardziej dotkliwe niż uderzenie w Uniwersytet Warszawski, który niczego się nie musi bać, prawda? Bo nikt nie przyklei im jeszcze długo złego.
No właśnie, a czy